Sobota, dwudziestego dziewiątego lipca. Takie oto mgły o godzinie ósmej rano. Po ogromnej nocnej burzy. Dzisiaj trochę dłużej mogłem sobie pospać. Odcinek dzisiejszy będzie trochę krótszy. Znaczy dystans do pokonania. Takie widoczki. Ta rzeka za mną nazywa się Drau. Trasa teraz prowadzi wzdłuż tej rzeki.
No i w rezultacie wylądowałem tutaj. Nie wiem, czy tu mogę się rozbić, czy nie. Tam, gdzie niby namioty mogą być, to tam pełno ludzi jest na jest kąpielisko. Natomiast tutaj są kampery i osobówki, ale to zobaczymy. Wbijam tutaj na razie. Test włoskiej kawy. Jakimś cudem udało się kupić w markecie Billa z normalną, sypaną kawę. W małym opakowaniu. Na terenie obiektu jest świetna świetlica. Piłkarzyki, stoliki, książki, a najważniejsze, że są gniazdka i można naładować swój telefon i powerbank. Duży plus za to. Zasadniczo całkiem niezły ten kemping, stwierdzam. Teraz już jest tłok.
Ale fajna świetlica, można sobie tam podładować, nie? To wszystko. Jutro natomiast yy, wbijamy do Włoch. W planie jest odległość około stu kilometrów, nieco ponad. Yy, dojedziemy, nie pamiętam do jakiej miejscowości, ale na taki fajny camping. Sprawdziłem, ma dużo, dużo gwiazdek. No i generalnie jeszcze dwa dni i będziemy w Grado. Yy, a później zobaczymy. Na pewno kierunek Wenecja. Tam pewnie jakieś jeszcze trasy dodatkowo do wykonania będą. Problem będzie w tym, żeby Wenecję zwiedzić i zabezpieczyć gdzieś w tym czasie rower, bo niestety do Wenecji nie można wbić z rowerem, nawet jest zakaz prowadzenia roweru. Tam jest po prostu ciasno. Jakby każdy rowerzysta ze swoim urządzeniem tam pojawiał się, to pewnie byłoby wszystko zakorkowane. Ale jestem na etapie rozwiązywania tego problemu. Internet dużo pomaga. Jutro pobudka wcześnie, myślę, że przed siódmą, tak żeby o ósmej maksymalnie wyruszyć. No jedno tam jakieś wzniesienie będzie takie lepsze, a później zasadniczo już z górki do samego Grado. To tyle.